Dzień dobry Państwu, jest środa, więc czytamy gazetkę ścienną w szpitalu dla obłąkanych. Tutaj mamy taki tekst, który zaczyna się lidem: Siły zbrojne Ukrainy z broni NATO niszczą świątynię głównego klasztoru Donbasu, Nikolskiej Abiteli. I tutaj warto zobaczyć, co oni zrobili. Oni jednoznacznie tutaj stawiają siły zbrojne Ukrainy, podczepiają pod to NATO poprzez te dostawy uzbrojenia, no, których, których nie da się negować oczywiście, że oni niszczą prawosławne świątynie. To jest jasne ustawienie takiej osi zła wymierzonej w to, co jest dla części rosyjskiego społeczeństwa ważne. Jak dużej części, nie aż tak ogromnej, jakby się mogło czasami wydawać. Był o tym ostatni odcinek, nie aż tak wielu Rosjan wierzy i praktykuje, jakby się chciało czasem to przedstawiać. Tu jest oczywiście dużo niepotrzebnych szczegółów, cała historia o tym, jak korespondent jedzie ładą niwą, droga gruntowa została wysadzona w powietrze, więc skręcają na pole, na którym mogą być miny, jest o pani, która wiezie ikonę, żeby ta ikona ich chroniła. To jest bardzo taki, byśmy powiedzieli, typowy komsomolski reportaż z linii frontu, ale jako że niedawno była Wielkanoc, to z takim prawosławnym, nazwijmy to, twistem. Tutaj niżej mamy informację o zmianach prawnych w Rosji. Tu akurat mam zaznaczone uproszczenie procedur wydawania obywatelstw rosyjskich dla różnych kategorii ludzi, w tym byłych obywateli Z S R R. Pojawiła się informacja o tym, że zwiększono wymiar kary dla ludzi, którzy by napadali na dyplomatów czy pracowników międzynarodowych organizacji, ale główne danie jest takie, że w tej chwili w prawie rosyjskim pojawiła się opcja ukarania dożywociem człowieka skazanego za zdradę państwa. Dalej mamy Władimira Putina, który odwiedził sztab jednego z, ze zgrupowań sił rosyjskich na południu, w okolicach miejscowości Gieniciesk, około stu kilometrów od linii frontu, ale oni w Komsomolskiej Prawdzie nie piszą o tej wycieczce, nie podają szczegółów żadnych, choć tutaj pojawiły się pewne wątpliwości, czy aby na pewno on odwiedzał te miejsca akurat wtedy, kiedy mówił, że je odwiedza, ale to nie jest aż tak istotne, już był Putin lub człowiek bardzo do Putina podobny w Mariupolu, teraz był niewiele w gruncie rzeczy dalej, także dość daleko od linii frontu i tutaj Komsomolska Prawda rozpisuje się przede wszystkim o tym, że on przywiózł ze sobą dla żołnierzy kopię ikony.
To jest tak zwany Spas Nierukotworny, czyli Zbawiciel niestworzony ludzką ręką. To jeden z typów portretów Jezusa, klasyczny dla wschodnich ikon. Oni tutaj opowiadają między innymi o tym, że jest to kopia ikony, która należała do dawnego ministra sił, no ministra obrony Imperium Rosyjskiego, czyli tutaj Piotr Wanowski to był, który był ministrem w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt osiem w czasach Aleksandra trzeciego, który, co jest ciekawe, był carem, który nie prowadził żadnej wojny. To dość duża rzadkość w historii rosyjskiego caratu, ale akurat on był dość pokojowo nastawiony w miarę. I jest jeszcze tutaj o zajęciu Krymu, przy czym o tym zajęciu Krymu historycznym z osiemnastego wieku. I są tutaj ciekawe rzeczy. Wypowiada się na ten temat Anatolij Wasserman, jeden z takich, no nazwijmy to, drugorzędnych rosyjskich po- polityków, deputowany Dumy Państwowej, ale dość często wypowiadający się w sieci. Tak wygląda pan Wasserman i co on mądrego miał do powiedzenia. Przede wszystkim miał do powiedzenia na przykład to, że mm, <laughs> popatrzmy, tak, ten proces był, proces zajęcia podboju Krymu był mm, niemożliwy do uniknięcia. Rosji było konieczne dla życia bronić się i swoje południowe ziemie od ciągłych mm, najazdów handlarzy niewolnikami. Mało kto pamięta, ale wiele wieków temu, mm, przez wiele wieków pod rząd, największy w Europie rynek niewolników znajdował się w genueńskiej kolonii Kafa, w tej chwili to jest Teodozja. Mm-hmm. I tutaj jest jeszcze bardzo ciekawa, e, ciekawa wypowiedź, według której na Krymie, na Półwyspie Krymskim, jeszcze zanim zajęli go Rosjanie, zanim go podbili, za czasów Katarzyny drugiej, większa część ludności to byli już Rosjanie. Jak to, jak do tego doszło? Wystarczy powiedzieć, że na każdego krymskiego Turka ili Tatara mm, przychodziło dwóch, trzech Rosjan żyjących tam jako niewolnicy. Więc y, tutaj to jest ciekawe postawienie tematu, bo faktycznie no, historie o niewolnikach tutaj jak najbardziej mają rację bytu. Natomiast to jest z jednej strony bardzo mocne uderzenie w Zachód, w tym sensie, że no, wypominamy Zachodowi te bolesne tematy z przeszłości, no nie ma co ukrywać, wiele imperiów zachodnich, w tym dzisiejsze imperium w postaci Stanów Zjednoczonych, były w tę historię z niewolnikami dość mocno mm, wplątane, dość mocno winne, a tutaj Rosja wyciąga właśnie takie niewolnictwo jako argument za zajęciem Krymu. To jest dość interesujące. Tu jeszcze jest o Polsce, padło pytanie ze strony dziennikarza, czy Polska się w jakiś sposób tutaj domagała tego Krymu, czy chciała go zająć. Polska w tym czasie już doprowadziła się do tego, że dwa sąsiednie niemieckie kraje, Prusja, Pru, Prusy i Austria, je, ją praktycznie podzieliły i miały rację, dlatego że przez długi czas Polską rządzili właściciele, szefowie, naczelnicy jeszcze jednego niemieckiego państwa, Saksonii. Tutaj użyto słowo glawa, no, tłumaczenie jako naczelnik ma największy chyba sens. Rosja przy okazji także formalnie uczestniczyła w domyśle w tym rozbiorze, ale wzięła sobie tylko te regiony, gdzie Polacy byli jawną mniejszością, ruskie ziemie w, różne, w, w różnym czasie, które w różnym czasie trafiły pod polsko-litewską kontrolę i część obecnej terytorii Litwy, jako że Polska mm, do niczego nie mogła w tym czasie pretendować, tym bardziej pretendować do posiadania Krymu. Bardzo, powiem Państwu, ciekawa interpretacja tamtych wydarzeń. Dwa niemieckie państwa dokonały rozbioru Polski, no a Rosja sobie coś tam wzięła, co i tak nie było polskie. No, rozumiemy, że to nie do końca tak wyglądało. Przejdźmy teraz do naszej zbiórki i tutaj w końcu mogę coś Państwu pokazać. To jest wideo z jednego z dronów w posiadaniu Pułku Kalinowskiego. Prawdę mówiąc, to czy to jest dokładnie jeden z kupionych przez Państwa i zawiezionych przeze mnie dronów, tutaj pewności nie mam. Tego typu wideo jest publikowane i wysyłane do ludzi takich jak ja z dużym opóźnieniem, dlatego że każdy taki materiał musi być sprawdzony przez ukraiński wywiad, żeby nie pokazywać zbyt wiele. To jest na pewno z takiego drona, jak te, które kupowaliśmy, po prostu z Maviców trójek, to wiem na pewno. Czy to jest dokładnie jeden z kupionych przez nas, tego, tak jak mówię, pewności nie mam. Nie to jest w tej chwili najważniejsze. Najważniejsze jest, żebyście Państwo zobaczyli, co te maszyny potrafią. Tutaj może słowo wyjaśnienia, choć ta eksplozja wydawała się nieduża, często w ten sposób zrzucane są niewielkie pociski kumulacyjne pochodzące z takich większych pocisków kasetowych, które jak z definicji pocisk kasetowy zawiera w sobie subamunicję, czyli mniejsze pociski, i właśnie takie się wyjmuje i stosuje w dronach. Więc choć tutaj wybuch był niewielki, skutek mógł być dotkliwy.
Także cały czas działamy, cały czas zbieramy, konkretnie na pułk Kalinowskiego, białoruscy ochotnicy, którzy mają dość uciekania przed kolejnymi despotami, wzięli sprawy w swoje ręce i stanowią w tej chwili no, jedną z wielu, ale ważną jednostkę w strukturach sił ukraińskich. Oficjalnie oczywiście należą do sił ukraińskich. Cały czas przychodzą tam nowi ochotnicy, cały czas uczą się, jak działać lepiej. Dzięki naszemu sprzętowi także mogą działać lepiej, chociażby dzięki laptopom, które im wywieźliśmy. Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, ale takie laptopy, tablety znajdują się często albo w sztabach blisko linii frontu, albo bezpośrednio nawet na linii frontu przy chociażby broni artyleryjskiej i tej lżejszej, i tej cięższej, żeby na przykład korygować jej ogień w czasie rzeczywistym przy użyciu obrazu właśnie z drona. Przejdźmy do wydarzeń na linii frontu. Oczywiście najwięcej się dzieje w Bachmucie, chociaż na przykład w Awdijewce ostatnio też się wydarzyło jedna ciekawa rzecz. Przyjechał tam Zelenski, prezydent Ukrainy Wolodymyr Zelenski. Jak widzicie, Awdijewka znajduje się w takim półokrążeniu, więc jest to teren dość mocno zagrożony. Natomiast Władimir Putin z kolei miał odwiedzić Gieniciesk. Jakbyśmy go tutaj postarali się znaleźć, to jest tutaj, proszę Państwa, przy wjeździe na Krym, ale tym dalszym od linii frontu. No widzimy, że różnica w odległości jest dość wyraźna w porównaniu tego, gdzie obaj panowie byli, chociaż to nie jest oczywiście najważniejsze. Rozumiemy, że chociaż mówimy w kółko o Bachmucie i o Bachmucie, to w innych regionach frontu także dzieje się wiele, także toczą się artyleryjskie pojedynki, ataki dronami, czasem jakieś niewielkie szturmy, choć bywa, że i większe, ale wtedy o tym też rozmawiamy. Jeśli chodzi o Bachmut, tutaj pojawiły się dwie ciekawe informacje. Po pierwsze, ostatnio Państwu komentowałem artykuł z Komsomolskiej Prawdy o żołnierzach rosyjskich, którzy jeździli na kładach z pociskami kierowanymi przeciwpancernymi, czyli tak zwanymi P P K lub z rosyjskiego P T U R, i że oni jeździli na mm, wysunięte pozycje i ostrzeliwali ukraińskie cele. To, co udało mi się dowiedzieć, to to, że z Bachmutu prowadzi w tej chwili droga gruntowa, dość mocno rozbita, po której dodatkowo ukraińskie zaopatrzenie musi się przemieszczać z dużą prędkością, bo jeśli przemieszcza się powoli, a stan drogi w zasadzie nie bardzo pozwala przemieszczać się szybko, no ale trzeba, bo jeśli się nie przemieszczają szybko, to stają się celami właśnie dla takich pturów. Więc zagadka się do pewnego stopnia rozwiązała. Ci rosyjscy żołnierze na kładach najprawdopodobniej dojeżdżają w okolice tej drogi i próbują trafić pędzące tamtędy pick-upy, ciężarówki i inne pojazdy. I oczywiście w tym konkretnym przypadku użycie, mm, użycie takiego P P K, która, który jest drogi, to jest amunicja droższa niż w przypadku artylerii i jeszcze narażanie życia tych operatorów, którzy muszą się znaleźć bliżej, ma jednak pewien sens, no bo trafienie z nieszczególnie precyzyjnej rosyjskiej artylerii do szybko ruszającego się celu byłoby o wiele trudniejsze niż przy użyciu takiego pocisku kierowanego. Więc tu już, myślę, stawiamy kropkę nad i w tej dyskusji, która się wywiązała na temat tych kładów w komentarzach. Jeśli chodzi o artylerię w Bachmucie, mamy tutaj informację, akurat to podał Arestowycz, że używają Rosjanie aktywnie już nie tylko systemów T O S termobarycznych, ale także pionów i, a w zasadzie dwa S siedem Malka, czyli tych zmodernizowanych pionów i moździerzy Tiulpan, czyli artylerii kaliber dwieście trzy i dwieście czterdzieści milimetrów. To jest dokładnie ta broń, o której niedawno rozmawialiśmy w kontekście tego, że mm, państwa NATO tego typu artylerii już nie posiadają, wycofały z uzbrojenia. Jak widzimy, oni w tej chwili w Bachmucie używają tego typu artylerii superciężkiej, by niszczyć punkty oporu znajdujące się w budynkach. I jak też widzimy, tego typu taktyka jest chociaż mm, oczywiście w określonym stopniu skuteczna, bo w tej chwili trwa powolne, ale zajmowanie Bachmutu przez siły rosyjskie, wypieranie stamtąd sił ukraińskich, no to jednak widzimy, że ta mm, bitwa o Bachmut, która trwa od sierpnia już do drugiej połowy kwietnia, no dowodzi, że tego typu taktyka, choć skuteczna, to musi być niesamowicie kosztowna, bo wymaga bardzo długotrwałych, bardzo intensywnych ostrzałów, które no do tej pory jeszcze sukcesem się nie zakończyły. Duża część Bachmutu została zajęta, ale daleko jeszcze nie cały i jeszcze życie wielu rosyjskich żołnierzy zostanie tam zabrane podczas tych szturmów. Ukraińskich oczywiście zresztą także. Co my tutaj mamy? Tu mam pootwierane różne kanały, ale tu mam coś ciekawego. Dobrze, to jest, proszę Państwa, już zdjęcie Bradley'a.
M dwa A dwa Bradley, amerykański B W P. Tu jest gdzieś na tyłach front, na głębokich raczej tyłach, bo widzimy, że na przykład broń artyleryjska, dwudziestopęciomilimetrowe działka są tutaj zdemontowane, ale widzimy to, co jest ciekawe, że już zaczęli przemalowywać te Bradley'e z kolorów pustynnych na kolory lepiej pasujące do terenów ukraińskich, na ukraiński piksel. To jest dość oczywiste, że coś takiego będą robić. Tu już widzimy, że doszli do tego etapu. Tutaj mamy informację ciekawą o tym, że faktycznie Władimir Putin odwiedził sztab ugrupowania wojsk Dniepr. To, co jest ciekawe, to to, że do tej pory nie słyszeliśmy o czymś takim jak ugrupowanie wojsk Dniepr. Po prostu taka jednostka, nazwijmy to sztabowa, no jeszcze nigdzie nam się tutaj nie pojawiła. Prezydent wysłuchał raportu głównodowodzącego siłami W D W, czyli powietrzno-desantowymi, generała pułkownika Teplińskiego. Tutaj przy okazji komentatorzy w Rosji dość dużo mówili o tym, czy kto nie pojechał z Władimirem Putinem, między innymi minister obrony, który no mógłby tutaj się pojawić z Putinem, ale się nie pojawił. Tutaj, proszę Państwa, mamy wideo, które w sieci widziałem, pojawiało się już kilka razy. Przyciąga uwagę, sprzętu jest masa, niektórzy próbują to sprzedać jako nadchodzącą, zgrupowanie przed nadchodzącą ukraińską kontrofensywą. Tutaj to jest nie tyle fake, co próba przedstawienia wideo z ćwiczeń sprzed trzech lat jako jakąś zapowiedź kontrnatarcia, czyli to jest zwykła dezinformacja. Jeśli gdzieś trafiliście na to wideo i się zastanawialiście na przykład, dlaczego siły ukraińskie w tak nierozsądny sposób grupują tak ogromną ilość sprzętu tak blisko, czołg przy czołgu, B W P przy B W P, to wyjaśniam, to były zupełnie inne czasy, nie czasy pełnoskalowej wojny. Tu mamy jedno z do tej pory nielicznych y, nagrań z czołgiem twardy, P T dziewięćdziesiąt jeden twardy, czyli proszę Państwa modernizacja czołgu T siedemdziesiąt dwa wykonana w Polsce. Mm, tutaj Obrum to organizował, jeśli chodzi o projekt, Bumar Łabędy, jeśli chodzi o produkcję. Miałem okazję takim twardym jechać. Tutaj ukraińscy czołgiści też mają taką okazję.
Według doniesień dotychczasowych tutaj mm, duże liczby tych czołgów Polska przekazała. Nie będę określał konkretnych, bo to też jest temat zawiły. Natomiast no, przynajmniej dziesiątki z nich powinny już w Ukrainie być, a na przykład nagrań z frontu ja przynajmniej nie zanotowałem, żeby się pojawiały. Bardzo możliwe, że wszystkie te czołgi znajdują się cały czas w rezerwie szykowanej właśnie do tej wspomnianej kontrofensywy. Tutaj jest Igor Strielkow, znany rosyjski komentator pro, nazwijmy to zwolennik ludobójstwa Ukrainy, przeciwnik obecnych władz na Kremlu. On tutaj pisze, pod Awdiejewką sprawy znacznie, są znacznie w gorszym położeniu. W rezultacie mięsnych szturmów w, po, w ciągu ostatnich dni zostały wybite bez osiągnięcia na chociażby najmniejszego rezultatu kilka kompanii szturmowych, nie tych najgorszych, tak powiedzmy tutaj on pisze, czyli narzeka na taktykę, która, rosyjską taktykę, która prowadzi do wielkich strat bez żadnych korzyści. Tutaj jeszcze mamy kolejne doniesienia o tym, że według TASS-u, czyli jednej z tych dużych państwowych agencji prasowych, tam się wypowiadał komisarz wojenny miasta Moskwa, pan Loktiew, który stwierdził, że system rozpoznawania twarzy oparty na monitoringu miejskim, który był już wypróbowany w czasach pandemii, będzie wykorzystywany do tego, żeby określać położenie osób, które były wzywane do stawienia się w ramach mobilizacji, w ramach wezwania na służbę wojskową. Nie brzmi to, prawdę mówiąc, szczególnie sympatycznie. Ostatnio, tak jak Państwu mówiłem, już Władimir Putin podpisał to nowe prawo, które pozwala ludzi przez internet de facto wzywać do mm, odbycia służby wojskowej bezpośrednio na wojnę, więc teraz jeszcze będą im twarze na ulicach rozpoznawać przy użyciu algorytmów. No brzmi to jak y, ogromna chęć, by wzywać jak największą liczbę ludzi na wojnę i nie pozwalać im uciekać. Natomiast są jeszcze takie ulotki, w których Rosjan się nie tyle zastrasza czy przymusza do wojny, ale próbuje się ich zachęcić nagrodami finansowymi. To jest taki cennik wojny. Co my tu mamy? Mamy od siedmiuset siedemdziesięciu trzech do tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu rubli za dobę, czyli podwójny żołd. Dodatkowo cztery tysiące dwieście czterdzieści rubli wypłaty dobowej. Tu się nam to dubluje, ale Dlaczego to nie wiem. osiem tysięcy rubli za każdy, za każdą dobę aktywnych, ofensywnych działań. osiem tysięcy rubli, no całkiem sporo za dobę w rosyjskich warunkach. To będzie jakieś czterysta złotych około, no tylko co to są aktywne, ofensywne działania i czy na pewno je przeżyjemy. Dalej. pięćdziesiąt tysięcy rubli za każdy kilometr. Kilometr, który się przesuniesz w zestawie, w, w załodze, no to nie jest dobre słowo, w zastawie, no w grupie szturmowych oddziałów, w szeregach szturmowych oddziałów. To jest, proszę Państwa, dość poważna obietnica, pięćdziesiąt tysięcy. Jeśli takie oddziały szturmowe mają się faktycznie posuwać i jeśli oni by się spodziewali, że się będą przesuwać o konkretne kilometry, wyobraźcie sobie, że pięć tysięcy żołnierzy przesunie się o piętnaście kilometrów, no powiem Państwu, to byłaby konkretna już wypłata. pięćdziesiąt tysięcy rubli, tutaj około dwa i pół tysiąca złotych, choć ten kurs jest bardzo w tej chwili chybotliwy, ale jest to taka zupełnie porządna rosyjska wypłata. W Moskwie byłoby za to przeżyć trudno, ale na prowincji bylibyście z taką wypłatą bardzo, bardzo naprawdę dobrze sytuowani. Dalej, milion rubli za przejęcie czołgu Leopard, Abrams, Challengers, Challenger albo wyrzutnia HIMARS. Dalej, pół miliona rubli za zniszczenie Leoparda, Abramsa, Challengera, trzysta tysięcy rubli za zniszczenie HIMARSa lub Toczki U. Widzicie, za przechwycenie HIMARSa milion, za zniszczenie trzysta tysięcy. Oj, chcieliby położyć swoje ręce na takim HIMARSie. dwieście tysięcy rubli za zestrzelony śmigłowiec, sto tysięcy za czołg, pięćdziesiąt tysięcy za B M P, B M D, B T R, M T L B, pięćdziesiąt tysięcy rubli za mm, jakiś rodzaj artylerii samobieżnej, jakikolwiek, albo wyrzutnię przeciwlotniczą, pięćdziesiąt tysięcy za zniszczenie średniego drona, rakiety Toczka U, pocisku Olcha, Smierć, Uragan, HIMARS. trzy miliony rubli za mm, bycie rannym. To się bardziej opłaca być rannym niż przechwycić HIMARSa. Ponad trzy miliony rubli jednorazowej zapomogi przy mm, zwolnieniu cię ze służby z uwagi na to, że nie jesteś zdolny do tej służby ze względu na kontuzję i obrażenia. siedemdziesiąt osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy rubli za mm, lekką ranę, kontuzję mm, i tak dalej. trzysta trzynaście tysięcy za mm, wypłaty ubezpieczeniowej przy ciężkiej ranie. Dalej mamy pięć milionów rubli dla członków rodziny za śmierć, trzy miliony rubli Tutaj tak też jest, też przy okazji śmierci, ale to już jest wypłata z ubezpieczenia i jeszcze, jeszcze tutaj cztery miliony sześćset dziewięćdziesiąt siedem rubli, także ubezpieczeniowa wypłata członkom rodziny w przypadku śmierci. Tu jest, są trzy różne wypłaty w przypadku śmierci i tu jest z prawo takie, prawo takie, jeszcze jeden ukaz. Tutaj trudno powiedzieć, pewnie w różnych przypadkach są różne wypłaty, natomiast wynika z tego wszystkiego, że najbardziej by się opłacało, proszę Państwa, stanąć pośrodku parkingu pełnego czołgów Leopard Abrams Challenger i wezwać, wezwać ostrzał artyleryjski bezpośrednio na siebie, żeby to policzyli za zniszczenie tych czołgów i jednocześnie śmierć w, na polu walki, i wtedy wypłata byłaby największa. Tutaj mamy, proszę Państwa, ikonę z Putinem, którą dostali żołnierze u siebie tam na froncie. Bardzo ładna, gustowna. Powiem Państwu, taki Putin trochę wygląda jak już z, nazwijmy to, z uroczystości pogrzebowych. Podoba nam się. Taka wyciągnięta twarz, trochę blady. Tutaj mamy nagranie pojazdów francuskich, A M X-ów dziesiątek z już Ukrainy. To są te tak zwane, niektórzy na to mówią lekkie czołgi, choć to w zasadzie jest pojazd bezpośredniego wsparcia piechoty bardziej, ale też przydatna rzecz. Tu mamy zdjęcia Zelenskiego w, proszę Państwa, Awdijewce. On pozuje oczywiście z żołnierzami, wręcza jak zwykle nagrody ludziom. Swoją drogą ciekawostka, tutaj jak widzicie po lewej stronie żołnierz ma tak zwany szewron, czyli ten rzep z herbem swojego, swojej jednostki. Jak być może na niektórych filmach zauważyliście, ja noszę taki szewron, akurat mam chyba na innej kurtce, noszę taki szewron na prawym ramieniu z tej prostej przyczyny, że ja żołnierzem nie jestem i nie chcę takiego udawać, więc nie noszę na lewym, tak jak oni wszyscy, tylko na prawym. Jeszcze tutaj jest ciekawostka, w pociągu z Ukrainy do Przemyśla, z Zaporoża do Przemyśla, złapano mężczyznę, który próbował uciec z Ukrainy, choć był człowiekiem, który no, mógł podlegać obowiązkowi mobilizacyjnemu, no to jednak próbował uciec z tego kraju, co jest nielegalne, go znaleziono. Taka, taki przemyt kosztuje przemycaną osobę dwa i pół tysiąca dolarów i jak się okazuje nie zawsze jest skutecznym sposobem na uniknięcie służby. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.